Hej, zapraszam wszystkich chętnych do wzięcia udziału w konkursie, w którym do wygrania jest zestaw składający się z książki Joanny Chmielewskiej Nawiedzony dom i z gry komputerowej przygodówki Broken Sword 5. Aby wziąć udział w konkursie, musicie odpowiedzieć na jedno proste pytanie, mianowicie napisać, jaka jest wasza ulubiona książka i dlaczego, co wam się w niej tak bardzo podobało. Termin wysyłania odpowiedzi upływa w niedzielę 18 października o północy, także czasu jest sporo, myślę, że wszyscy chętni zdążą. A wysyłać odpowiedzi można za pośrednictwem na przykład wiadomości prywatnej na moim profilu facebookowym vicek83, wiadomości prywatnej na moim kanale na YouTube, bądź też mailowo na adres vicek11, wicek przez v, rzecz jasna, @gmail.com. Ten adres jest też podany w zakładce informacje na moim profilu na YouTube. Wśród odpowiedzi, które napłyną, wybiorę tę, która najbardziej mi przypadnie do gustu i skontaktuję się z osobą, która tę odpowiedź wysłała. Ustalimy, na jaki adres mam później przesłać nagrodę. No i ten zestawik powędruje właśnie na adres tej osoby. Jest jeden warunek, to mają być Wasze prace, więc nie ściągnięte z internetu czy z jakiegokolwiek innego źródła, bo inaczej bardzo się pogniewam, a mój gniew potrafi być srogi. Ale myślę, że wszyscy jesteśmy kulturalnymi i uczciwymi ludźmi, więc nikt nie będzie próbował oszukiwać. Na koniec słówko o nagrodach. Zacznę od gry Broken Sworda 5, to jest przygodówka i tutaj kilka zdań dla osób, które może z grami nie mają styczności bądź nie ciągnie ich do nich, za to lubią czytać książki. Otóż przygodówki jako gatunek gier komputerowych są bardzo zbliżone do literatury, bo nie trzeba w nich popisywać się zręcznością. Czasem trzeba rozwiązywać łatwiejsze bądź trudniejsze, bardziej lub mniej abstrakcyjne zagadki, ale generalnie w większości przygodówek istotną rolę spełnia fabuła. Ta historia bywa bardzo angażująca, czasem skomplikowana, wielowątkowa, no i tak też jest w Broken Swordzie 5. Może nie jest to zachwycająca gra, ale na pewno potrafi zapewnić kilkanaście fajnie spędzonych godzin. No może kilkanaście to przesada, ale na pewno co najmniej kilka. Więc wszystkie osoby, które lubią czytać, ale z grami nie miały styczności, zachęcam jednak do zaryzykowania i do spróbowania zagrać w Broken Sworda 5, jak również w pozostałe części tej bardzo ciekawej serii, zwłaszcza w dwie pierwsze. Książka Joanny Chmielewskiej Nawiedzony dom jest rewelacyjna. Chmielewska ma to w sobie, że poza oczywiście wspaniałym warsztatem literackim, którego nigdy jej nie może odmówić, ma też umiejętność takiego przekazywania historii w sposób naturalny. Ten humor, który jest zawarty w jej książkach, Właśnie jest niezwykle wdzięczny, naturalny i nietypowy też, oryginalny, więc może nie wszystkim się spodoba, ale w dialogach brakuje nawet krztyny patosu, nie ma w nich wyszukanego słownictwa, po prostu jest wdzięk, naturalność i to u niej najbardziej lubię. A poza tym druga rzecz, to czego brakuje wielu autorom, to umiejętność połączenia świetnego humoru z zajmującą, skomplikowaną i czasem też wielowątkową intrygą. Tu nie ma żadnego rozdźwięku, to wszystko jest spójne, dlatego też całą książkę, jak i większość książek Chmielewskiej czyta się z uśmiechem na ustach, a jednocześnie chce się jak najszybciej poznać zakończenie, rozwiązanie całej intrygi, bo tak te książki są po prostu ciekawe, tak wciągają. Dlatego zachęcam wszystkich i fanów książek, i fanów gier komputerowych do wzięcia udziału w konkursie. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, że osoba, która wygra przede wszystkim będzie zadowolona. Trzymajcie się ciepło, choć za oknem niestety jest śnieg, pierwszy śnieg tej jesieni, no ale mam nadzieję, że na przykład książka i gra pozwolą Wam jakoś miło spędzić czas w te mrozy. To tyle, do usłyszenia, pa pa!